Za siedmioma górami, za siedmioma lasami mieszka ktoś, kto zawsze pamięta o tych najmłodszych.
A znowu pomyliłem.
To zdaje się chyba twoje zamówienie. Witaj w moim domu. Już w te święta zaskocz swoich bliskich wiadomością wideo i prawdziwym listem od Świętego Mikołaja. Stwórz własne wideo ze zdjęciem oraz imieniem. Krzysiu. Aleksandro, jesteś z Polski, prawda? Dodaj jeszcze więcej szczegółów i osobiste zalecenie. Pawełku, nie wybrzydzaj przy jedzeniu. Wybierz się w magiczną podróż przygotowaną specjalnie dla twojego dziecka.
Pa, pa!